Misiu, a gdzie ty się tak stroisz?
Co, podoba ci się?
No ładnie.
Przystojniak?
No przystojniak.
No jak to gdzie? Idziemy na spacerek, mówiłem ci.
No tak, ale tak odrąbany?
No a czemu nie? Podoba ci się, tak?
No.
O wiesz co?
Co?
Może ten facio tak odrąbany?
No.
To weźmie cię do góry teraz i szybki numerek.
No.
Co ty na to?
Misiek, jak wychodziłam za ciebie za mąż, moja dziurka wyglądała jak 20 groszy, tak? Teraz wygląda jak 5 złotych. Rozwód! Nie, dość! Ty tylko seks, seks, seks! Nie, dość!
Mania, no.
Co? Rozwód!
Zaczekaj. Weź, przemyśl to w spokoju.
Dlaczego?
Przecież widzisz, masz piękny duży dom. Piękny samochód stoi przed domem. Zwiedziłaś już piękne kraje.
Mhm.
Pamiętasz Malta, Madera i wiele innych.
No i?
Ubierasz się, stroisz się w markowe ciuchy, wchodzisz w markowe ciuchy. No, przykładowo pod ręką szaliczek. Jeszcze nawet metka jest. Louis Vuitton. Proszę bardzo. Gucci, torebeczka. Weź to wszystko. Nie rób zadymy o głupie 4,80. Idę na spacer.
Wiesz co, misiu, przemyślałam to. Też idę z tobą. Poczekaj.